Halo, halo, witam youtuberów, Brudny z tej strony. Kolejny odcinek w walce o orzełka, którego już zdobyłem niedawno i zdążyłem go stracić. O czym nie wiecie, bo to był tylko jeden mecz chyba, jak dobrze pamiętam, albo dwa. No chyba dwa albo dwa mecze zagrałem na orzełku i straciłem. Tak. Na 16-14 meczu straciłem orzełka. Walczymy dalej, no. Zaznaczam arsenał. Jest godzina 18, więc Polaków tutaj, mi się wydaje, będzie na pęczki, a jak nie, no to randomowo. Jest meczyk. Wszedłem do lobby, właśnie, nie powiedziałem, z Polakami. I takie rangi są. Jakiś kałach w laurach 3 razy, 4 razy w sumie i ja. Więc poziom niższy trochę. Dobra, ja przyjmuję pozycję taką trochę bardziej gamerską, taką wiecie, tutaj wygoda tutaj z precyzją. O. Aj! Ja tak bez rozgrzewki, ja tak z dworu prosto przyszedłem, zimne ręce mam. Dobra, jedziemy z tematem. Siema panowie.
No siemano.
Siema.
Pójdę A.
Dobry.
Dobry. O, mi się wydaje, że będą gadać.
Ja mogę iść B.
O, ping mam lanowy, 6 pingu. Nie padaj!
Co jest kurwa? 50 HP jeden, Ventrum.
BS1 plantuje.
Ventrum drugi, 50 ma.
Dobra. Dobrze.
Ostatnie 50.
Też.
Nice.
Pesteczka. Będzie no.
Jeden przed midem, w garażu. Dwóch garaż.
Paka main, paka main.
U.
Boost.
Leży. Jeszcze jeden na BS-ie. Ale nas wysrali, nie? Bez kitu. Żeśmy tak się dali. Ten ok się kręci tam, ty. Pff. Speedbota zapuścił.
Paka leży.
Jest jeszcze jeden main, minus 21.
Obity, obity. Ostatni.
Awka ostatni.
Ładnie.
Dobrze, nice.
Ładnie.
No już Meko wygrali, elegancko. Na blisko main chyba. Mid, sorry. Mid leży.
Main. Leży.
Jeszcze jeden jest przed ventem.
Mam pakę przed B.
Leży sprzed venta.
White box, white box.
Dobra, o, nice.
Nice.
Zajebiście.
Brać awkę jeszcze jedną?
Nie wiem. Jak chcesz.
Nie, nie biorę. Nie. O, macie, dobra. No, na razie wam powiem, że coś terrorystom się nie udaje zbytnio. Raszowanie. Mam respa do maina, wlatuję od razu.
Smokować ci maina? Dobra, nieważne.
Leży jeden z maina.
Połowa garażu. Trzech, trzech mid, trzech mid.
Leży drugi z maina. Dobra. Jest obity, minus 42. Paką podchodzi.
Spoko.
Dawajcie. Main jest. Podawać!
Podsadzony był, kurwa, dziewczyny.
<laughs> Dziewczyny! <laughs> No nie. Pablito dopiero teraz na plecy wszedł.
Ej, a wchodzą.
<laughs>
Ja patrzę, tam gościu mi napierdala z autokampu.
Kurwa, dziewczyny! Podsadzony był. <laughs>
O kurwa, no niestety.
Pomagam.
Otworzyły się.
Już tam idzie pan.
Jeden. Drugi jeszcze. Bez. Dwóch. Wchodzi. Trzech. Jeden żółty.
Main, main.
Kurde, tamci terroryści dobrze grają.
Jeden ma 10 HP.
Wam powiem. Dobrze, dobrze. Smoki rzucają taktyczne. Palą. Dobrze mołotowów używają. O kurwa, patrz go.
A drugi 18. Koniec, kurwa.
Koniec już, łe! <laughs> Zabrakło!
No. Ej, to ja tym hejżem mu chyba zajebałem 84 HP, kurwa. Ja pierdolę, boost.
Ostatni boost.
Głos leży.
Dzięki za pomoc.
Nice.
Dawaj broń jakąś dobrą.
Mam AWP dla kogoś nam idzie.
Dobra, chociaż famasa ze skinem. O, przerwa. Ostatnia to jest. Chce ktoś tą MK z tłumikiem? Bo ja nie umiem grać.
No to daj mi. A ja ci kupię. A nie masz, dobra.
O, obojętne. Ostatnia runda.
Masz tą. Ładniejsza. <laughs> Kłamałem. <laughs>
<laughs> A, jeden leży.
Toksiku. Toksik.
Jeden main może być. O!
Main, ta, FK main.
Main 50.
Na górze!
Ten, catwalk, catwalk.
Na górze, żółty. Jest żółty cały czas. Podchodzi do ciebie. Aj, no nic.
A chciałem ich wychujać, ale nie pykło.
<laughs>
<laughs> Zbyt łatwe by to było.
On jest śmieszny. Obodź.
Okienko było na niżej.
Dobrze. Plantuję na samym środeczku. Ty kurwa, nie mam pistoletu.
Wenty. Leży.
Flashuję fioletowy.
Kurwa, od respa.
Dobra. Góra coś.
Jechać go, jechać go. Nożem, nożem! Ajajaj. Łatwo się z chłopakami gra, wam powiem, łatwo. Komunikacja jest na najwyższym poziomie. Serio, bardzo dobrze się gra z nimi. O.
On tu był, nie zobaczyłem go, kurwa, 2 HP.
Drzwi, drzwi jest, ty.
Gdzie jest?
A, 2 HP, 2 HP, ucieka.
Gdzie były drzwi?
Tak, ucieka.
Leży. Jeden od pleców jest. Przy smoku stoi. Leży.
Heaven.
Oj, nice. Formalność, gierka to formalność.
Ale kurwa mleko miałem, chuj.
O, też.
Dwóch trafiłem B. Leci A, leci A.
Ta, wszyscy B, B, B lecą, no. Dwóch od CT. Wszyscy CT są. Fleszujcie ich tam, fleszujcie, żeby nie ten. O, ten ma dobrą pozycję, ty. Dobra pozycja. Nie! To nie! Dawaj, Pablito! Aj.
A, nice try.
Mam to, mam to, mam to, mam to.
Ładnie.
Nie ma defa, ty. A nie, ma defa.
Tak, w sumie tak, bo już muzyka kurwa zaczęła grać, a nie ma defa, no.
No właśnie, no. Łe!
O, ma defa! Ty kurwa.
Ta. <laughs>
0, 1, Jezu. Idź tam.
Czyste.
Side, side. Minus 26.
Góra, góra, góra.
I heaven.
Ta. Ale fleszują, ty! Leży jeden. Drugi leży.
O kurwa, dobra, idę.
Łe, gwenty! Idzie na B. Nie wie o tobie. Łopa, uciekaj! Oj, od żółtego mu pójdzie. Aj, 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 aj.
Naprawdę.
Dobrze było. O, paka śpi.
Nie, nie, nie. Stary gdzieś.
Dawać, dawać.
Chyba sorry, sorry.
O!
Trafiły. Nieważne.
Tomasz mnie wysadził.
Heaven awka.
Gościu stał od CT na środku BS-a, zasłonięty od flesza. Mogłem go wypstrykać, jak chciałem, nie?
Ajajaj. Chyba trzeba powoli.
Jeszcze 53 HP ci wziąłem tym kurwa hejżem.
<laughs> Ta. Nie, mnie tak zamurowało, nie mogłem się ruszyć.
Kurwa mać.
Jeden z mida.
Pod B1.
White box.
Dobrze.
O kurwa. To nie było zamierzone.
Ładnie kurwa.
Naprawdę.
O, sorry, nie wiedziałem o nim.
Minus 30.
Co robić?
Wygrać.
O.
Mówiłem,
Nice.
Mówisz masz.
widzisz kurwa, to jest przyciąganie.
AFK white box, AFK white box.
<laughs> Gdzie jest awka?
White box, white box.
Dobra.
O maina.
Dobra.
Raszują plecy.
Jest przy żółtej, przy żółtej.
Leży żółta. Góra.
Heaven.
Góra.
Paka pod siebie. Nate, Nate, Nate.
U.
Nice.
O kurwa, nice.
<laughs> Wycelował tam.
Letko. Ładnie. Na wenty jest paka.
Powoli grajcie, powoli grajcie. Jeden z pleców.
Uff.
<laughs>
No.
Nie wiem, gdzie jest Heaven może.
Heaven. Na heaven.
Tu był. U, z USP-kiem samym.
Nice.
Ło, mit jest w chuj! Mit w chuj, 3 mit na midzie jest. Obici.
Ja jestem B już, wchodzę.
No, dawajcie, dawajcie.
On to kampa, on to kampa. Chodź B, chodź B, chodź B, chodź B. Szybko.
Dobrze, dobrze.
Lecę, lecę, lecę.
Jest jeden konektor.
Dawaj zielony, dawaj. Powoli, Pablito. Dobrze, elegancko panowie, dobry timing.
Co za kurwa głąby po matkach, ja pierdolę.
<laughs>
Zajebiście.
Good job.
Nice.
Dobra giera.
Zapraszamy na nexta, jeśli chcecie.
Ja pasuję.
No, możemy pierdolnąć.
Dobrze było.
Ja mogę zagrać.
O, dobry meczyk z chłopakami był. Dobry meczyk. Widzicie, dobre info, zgranie, uśmiech na twarzy. I meczyk aż normalnie, serce się raduje. Dobra, moi drodzy, kończę na dzisiaj. Tym odcinkiem, tym meczykiem dobrym. Coś tam pofragowałem, jakieś dobre akcje były. No, do formalności zapraszam do wbijania na grupkę, do tych wszystkich rzeczy, wiecie o co chodzi. Miłego dzionka życzę. Na razie.